Cześć! Ostatni raz przed świętami się spotykamy, więc zrobię mój ulubiony deser, jakim są kluski z makiem. Mam tutaj już sparzony mak, dwieście pięćdziesiąt gramów, pocięte drobniej bakalie, czego ile, to za chwilę Wam wyświetlę. Ugotowany już makaron i miód. Tu mam mleczko makowe, tą wodę zostawioną z odparzenia maku, ze sparzenia maku. Trochę jej nalałam, ale tylko trochę, żeby się na razie po prostu nie przypalało. Włączyłam gaz pod patelnią, bo wszystko musimy razem po prostu przesmażyć. Wrzucam od razu bakalie. Jeżeli nie macie którychś z tych bakali, które ja dałam, nie rwijcie sobie włosów z głowy. Możecie zrobić tak naprawdę z samym makiem i miodem. A nawet jak nie macie miodu, możecie po prostu dodać cukru. Dodam też dwie łyżki miodu. To ile miodu dacie, jest zależne od tego, jak słodkie lubicie. Więc jak nie jesteście pewni, to dodawajcie po troszku. No i mieszamy. Jak nie macie parzonego maku, tylko masę makową, to jesteście wygrani. Macie szybciej. Doprawcie ją tylko do swojego smaku. Połączcie z kluskami i gotowe. Ja maku nie mlełam. To jeszcze tak dopowiem. Podsmażamy cały czas, póki się cała masa nie zrobi ciepła. No i mieszamy. Cały czas twardo mieszamy, bo inaczej nam się po prostu spali. Ok. Do miski wrzucamy część makaronu. Dokładamy maku. Makaron. Jaki makaron? Najlepiej domowy, ale jak nie macie, to po prostu nitki, ewentualnie krajanka. I dokładamy maku. I wszystko dokładnie razem musimy wymieszać. Dlatego przekładaliśmy warstwami, żeby było właśnie łatwiej im wymieszać. Przekładamy do jakiejś bardziej eleganckiej miseczki i możemy podawać na zimno. Moim zdaniem jest jeszcze smaczniejsze niż na ciepło. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam spokojnych świąt, a tym, co, dla których to nie są święta, tylko po prostu czas wolny, to odpoczynku i smacznego!